Jeśli słyszycie hasło wanna z kolumnadą, możecie się lekko skonsternować, bo co ma właśnie oznaczać wanna z kolumnadą? Dla wielu <laughs> osób może to być pewne pytanie, na które dość trudno odpowiedzieć. I o tym opowiem zaraz, bo dzisiaj co nieco o książce Filipa Springera Wanna z kolumnadą. Na początku może co nieco o autorze. Pan Filip Springer jest fotografem i reportażystą. Pisał do takich gazet chociażby jak Przekrój czy Vogue, ale napisał też kilka książek i między innymi Wanna z kolumnadą jest chyba jego najsłynniejszą książką. Nieco więcej napisał chociażby o małżeństwie Hansenów, jednych z najciekawszych chyba architektów XX wieku, przynajmniej w Polsce na pewno, ale na pewno Hansenowie są pewnego rodzaju czołówką i w ogóle przez Springera zostali w ogóle wyróżnieni. Pisał także o problemach Polski powiatowej, czy chociażby napisał Księgę Zachwytów. Księga Zachwytów jest pewnego rodzaju wyróżnieniem tego, co się dobrego w polskiej architekturze działo i nie czytałem jej, ale potem się jeszcze odniosę co nieco do samej koncepcji tego. Więc mamy pana Springera i jest książka Wanna z kolumnadą. To, co trzymam w ręku, jest wydaniem z 2020, zupełnie innym od pierwszego wydania. Pierwsze wydanie książki z roku 2013 zostało wydane przez wydawnictwo Czarne i miało na okładce taki neogotycki zamek z kartą gipsu, który został postawiony gdzieś w środku Polski powiatowej. A ta okładka jest jakby bardziej estetyczna i książka ma też mniejszy format. To, co ja mam, to nie jest tylko wznowienie wydane przez inne wydawnictwo, ale przede wszystkim chyba to, że zostało rozszerzone. Po pierwsze, wiele problemów poruszanych przez Springera w pierwszym wydaniu przez 7 lat, bo tyle minęło od wydania pierwszego wydania do drugiego, wiele problemów po prostu się zmieniło. Na przykład znaleźliśmy nowe rozwiązania, pojawiły się nowe problemy, o których jeszcze wtedy nie mówiliśmy, a także dodał tutaj jeden rozdział, który jest bardziej efemeryczny, nie stara się podchodzić w taki czysto reporterski sposób, ale nie, to jest kwestia pewnego rodzaju wrażliwości, w tym przypadku niekoniecznie estetycznej, ale akustycznej. Czym się różni? Bo ja nie mam tutaj przed wami pierwszego wydania, ono jest w ogóle przez chwilę krążyło za jakieś niebotyczne pieniądze, powiedzmy 200 zł, z tego co pamiętam po Allegro. I było naprawdę, czekałem wiele lat na wznowienie, no i to, co dostałem, jest w pewnych aspektach lepsze. To, co mi się nie podoba w tym wydaniu, no Jakby tych ilustracji chyba nie przybyło, mam nawet wrażenie, że trochę ich ubyło i wcześniej ta pierwsza część miała jakby bardziej charakter albumowy, a ta takiej nie ma, jest znacznie więcej tekstu, te ilustracje zupełnie giną. Trochę szkoda, bo wiele z nich naprawdę bardzo mocno obrazowało nam, co się dzieje. No mówię, może trzeba było trochę dorzucić ilustracji, bo jak wspomniałem, pan Springer jest fotografem i te fotografie naprawdę oddawały to, o czym mówił i jeszcze bardziej nam uzmysławiały, potrafiły zwizualizować to, z czym jest problem. Dobra, przejdźmy może do tego, co to jest ta wanna z kolumnadą. W mojej interpretacji jest to, zresztą nie powiedziałem do końca, jest tutaj też podtytuł Reportaże o polskiej przestrzeni. Więc Wanna z kolumnadą jest uosobieniem polskiego kiczu po roku 1989, w momencie, kiedy nasza przestrzeń publiczna po prostu zaczęła się rozsypywać, gdzie zaczęliśmy banerować, używać potężnej ilości banerów, gdzie kilkanaście lat temu, dopóki nie wprowadzono parku kulturowego w Krakowie, można było zahaczyć głową o dżinsy, które po prostu tak wisiały. Mieliśmy wielki problem w wielu miejscach, dalej go mamy ogólnie w całym kraju. Jest o problemie na przykład z niszczeniem rzek, to też jest w kontekście innych. Jest o chaosie przestrzennym i chyba Springer pierwszy jako reportażysta pokazał ten problem. Jest o tym, w jaki sposób wielu dużych graczy z rynku nieruchomości, na przykład pan Gołębiewski, o którym jest praktycznie cały jeden rozdział z hotelem Gołębiewskim w Karpaczu, wpływał na lokalną politykę i praktycznie wyniszczał małych pensjonariuszy. Porusza multum różnych problemów, z których wiele zdaje nam się zupełnie bezsensownym, nie? No bo kogo tam obchodzi, że ktoś sobie postawił baner, kogo obchodzi, że no coś tam zbetonowali kawałek rzeki, kogo obchodzi w ogóle, że no i co z tego, że buduje, no przecież gdzieś mieszkać trzeba. To są właśnie bardzo częste komentarze i głównym jakby wnioskiem z tej książki pana Springera jest to, że nikogo niestety to nie obchodzi i gdyby przebadano publicznie wiele osób, to by wykazało, że to są zupełnie nie problemy. Zresztą było kilka takich badań. Jeszcze jeden problem, który chyba nas najbardziej wszystkich razi, mianowicie pasteloza, czyli malowanie byłych pokomunistycznych bloków w takie pokropne po prostu pastelowe kolory. Nawet chyba Taco Hemingway o tym wspominał, zresztą o Billboardozie też w swoim najsłynniejszym kawałku sprzed kilku miesięcy, wydanych przy okazji wyborów. I to wszystko jest opisane przez Springera i w tym dzisiejszym wydaniu po prostu jeszcze raz obgadane, czyli powiedzmy minęło kilka lat, wiele się zmieniło. To, że ta książka jest grubsza prawie dwukrotnie, jak wspomina sam autor, jest faktem, że bardzo dużo się zmienia. Na przykład w tym wydaniu jest opis całej próby rewitalizacji Katowic, centrum Katowic, na które wydano prawie 3 miliardy i jest często krytykowane, ale mimo wszystko wszyscy się cieszą, że zostało to zrobione, bo było znacznie gorzej.
No ale po prostu takich problemów jest jeszcze więcej. Nie ma tutaj opisu betonozy, ale warto wspominać, że pan Springer był jednym z konsultantów książki pana Mencwela, o czym ten wspomina na samym końcu, że dziękuję za wsparcie panu Filipowi Springerowi. Nie ma tej betonozy, o tym jest cała inna książka, o której usłyszycie na tym kanale. Jakby to jest moja jedyna książka Springera, którą przeczytałem od A do Z, do dwóch innych sięgałem tylko kawałkami. Są gotowe w kolejce do czytania, ale wciąż gdzieś to się odkłada na bok. Jakby ona po prostu pachnie takim polskim niedasiem i imposybilizmem, nie? Jak czytałem Mencwela Betonozę, to właśnie on przejawiał naprawdę bardzo dużo nadziei, mimo wszystkiego złego, co się działo w Polsce. Tutaj Springer jako reportażysta, piszący naprawdę świetnym językiem, wspominający rozmowę, opisujący pewne wydarzenia, które działy się i w ogóle wrażenie. Momentami mógłbym tutaj <laughs> przywołać to do, nie wiem, wędrówek Pauzaniasza po Grecji, gdzie on podróżuje i opisuje wszystkie te cuda Grecji, to Springer tak jeździ po Polsce i opisuje to, co mu się akurat nie podoba. Ta książka tchnie imposybilizmem, niedasiem, pewnego rodzaju fatalizmem, że nic się po prostu, że tu jest po prostu wszystko skazane na brzydkość. Ale nie czytałem tej wspomnianej przeze mnie i obiecanej, że ją przywołam tutaj, Księgi Zachwytów. Nie czytałem jej i ona podobno prezentuje ten profil pana Springera, który jednak potrafi wychwalać i cieszyć się z pewnych rzeczy. To, co jest opisane w Wannie z kolumnadą, niestety nie cieszy. To wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Jakby jeszcze raz tutaj pokażę okładkę, która no jest bardzo estetyczna, no ale to nie wiem, czy ogólnie pokazuje problem, ale nie pokazuje tego problemu, ale jest znacznie bardziej estetyczna. Zresztą wszystkie książki z nowego wydania Springera tak wyglądają. I to wszystko. Mam nadzieję, że pokazałem Wam, o czym jest ta książka, w jaki sposób została napisana i dlaczego to wszystko jest problematyczne. Trzymajcie się cieplutko, cześć!